Dopiero co do meczu, słuchajcie, dołączyłem, udało mi się zabić tylko e, trzech kolesi. Cześć wam wszystkim, z tej strony Seba, Battlefield trzy dawno rzeczywiście nie wrzucałem, a to jest w końcu też e, F P S dwa. Wam pokażę statystyki, punktacja, gdzie ja jestem. Ale wygraliśmy, wygraliśmy, miałem trzy zabicia, zabicia wziąłem sobie A K siedemdziesiąt cztery i łupaliśmy. Teraz chyba powinna być runda rewanżowa, rewanżowa, bo, bo broniliśmy. Yy, tak, byliśmy obrońcami, teraz będziemy atakować, także będzie, słuchajcie, jeżeli to będzie runda rewanżowa, to będzie się, będzie się działo, będzie się działo, be, be, będzie ciekawie. Także słuchajcie, usiądźcie wygodnie, yy, weekend, naprawdę nic więcej, słuchajcie, yy, nie trzeba do gromienia. Widzieliście wymagania systemowe do Battlefield cztery? O, podbój granicy kaspijska, czyli jednak już była ta końca. Dobra, będziemy grali podbój na granicy kaspijskiej. Widzieliście wymagania do Battlefielda, jeżeli nie, wejdźcie na mojego Facebooka, e, tam zarzuciłem wymagania sprzętowe. No, także zapraszam na Face'a nowy, dodawajcie do znajomych. Zawsze tam jakaś jest społeczność, można wrzucić e, jakiś ma, ma materiał, poinformować o jakichś tam e, ciekawostkach. Wejdźcie sobie, zobaczcie sobie wymagania e, systemowe, jak się prezentuje Battlefield cztery. Dobra, weźmy sobie tutaj może e, L K, A K S U siedemdziesiąt cztery Javelina. Mm, I myślę, że będzie dobrze. Wezmę na nim się zrespię i powinien być zestaw idealny. Co my tam mamy? Mamy tam jakieś pojazdy. Są pojazdy. Trochę trzeba będzie przyspieszyć. Ja bym do tego czołga się tu wpierdzielił, byłoby naprawdę git. Dałoby fajnie radę. Jak najszybciej, jak najszybciej, jak najszybciej z tobą. Ci biegnij, biegnij, biegnij. Dobra, jestem wsparciem, może być. Dramy jakieś nie ma. Granica kaspijska. Zobaczcie tylko, jaki jeszcze mam ten dziesiąty. Dziesiąty level. O, o, udało mi się trochę coś tam strzelić, ale widzę, że to grubo. A czemu on ten nie jedzie? Dawaj ziom. Aha, widzę, widzę, widzę. Widzę, widzę, widzę. Okej. Dobra, obrywa. O, S M S przyszedł. Jak zawsze, jak ja nagrywam. Zawsze S M S przychodzi. Dobra. Widzę, że tu pojazd mamy po prawej, prawda? Chociaż oni wyszli z tego pojazdu. Tu gdzieś kolesie powinni być. Stój, stój! Dobra, ja robię wypad, ja idę do nich.
Co za odrzut! Fuck! Kurde! Widzieliście to? Ja pierdziulę, zmieniam broń. Co to było? <laughs> Ale tak jest, jak dawno się nie gra w Battlefielda. Jasne, dobra. Antena, ja się nad nim odrespię, tylko nie chcę, ja sobie wezmę A K siedemdziesiąt cztery M, tak. Okej. O, widzę, że tu grubo jest. Granat, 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 padnij se, bo padnij, no, leż. Ja pierdolę. Poważna sprawa. Poważna sprawa. Stajemy kelp, antena. Ja się wezmę jeszcze raz na tym odrespię. Tu widzę, że grubo przeciwnicy są po drugiej stronie. O kurwa. Nieładnie. Spokojnie, damy radę. Jeszcze mamy trochę czasu. Nie takie rzeczy się robiły. Się zachciałem kolesia respić i cała fala. Ale przejęliśmy. Zrewanżowałem się. To jest jakiś snajper. <laughs> Ja pierdzielę. Tu widać, że ogary grają. To nie jest jednak Call of Duty. Co za ten? Nie, no damy radę jeszcze. Spokojnie. Antena. Na swoim się odrespie. Widzę, że tu koleś ogarnięty ładnie tu ciśnie. I dobrze.
Do wszystkich cel został zneutralizowany. Odbiór.
Tu koleś gdzieś jest na górze. Jest, mam cię, bydlaku. Czekaj, ziomuś ci uratuję. Będą punkty. Wstawaj, chłopie. Jak armia, to armia. Jak jedna drużyna, to jedna drużyna. Musimy tamten punkt teraz byśmy musieli przejąć tamten. No to tam się udamy. No jest koleś, może uda mi się go uleczyć. Tylko wątpię, chociaż za daleko. Wstawaj, wstawaj. Tu masz apteczkę. Wsparcie drużynowe jest najważniejsze. Bo nie było, że nie gram drużynowo. Tutaj coś nam lata nad głową. Jest, widziałem.
Okej, spokojnie, Sebo. Wyczekaj moment odpowiedni, możesz ruszyć do ataku. Apteczka na front. Dobra. Przyjmujemy ten punkt kontrolny. Nie ma co się opierdzielać. Wiem, wiem, że zneutralizowaliśmy. Okej. I tak ma być, i tak ma być. Bierz apteczkę, lecz się. W razie czego. Tam koleś był, tam koleś był. Gdzieś widziałem tu kolesia, idę go zobaczyć. Tu widzę, że... Patrz, jak nas napierdala. Idę zobaczyć, co tam się dzieje. Jak jest jeden, to i na pewno jest więcej. Może tutaj są jeszcze akurat. Nie, tu jest nasz, dobra. Nie, jeszcze, coś tutaj ktoś jest. Oznaczę helikopter, żeby widzieli, że jest śmigłowiec właśnie. Nie, nie ma nikogo. Nie, tu nie widzę, żeby ktoś był. Ale ten śmigłowiec dopierdziela do systemu. Fuck. Dobry, dobry jest. Lecz się koleś, lecz, lecz, lecz. Bo będzie kolejny atak. Jasna cholera, spierdalam z tym. Daje nam popalić. Zobaczę, czy jeszcze ktoś przeżył? Nie, nie ma nikogo. Dobra. Czyli teraz ciśniemy na antenkę. Stacja nadawcza T V N U. <laughs> Jak statystyki? No, dwa do czterech. Już jakoś to lepiej wygląda. Dramy takiej nie ma. Tu czołg jest. Nie, tam się nawet nie bawi, słuchajcie.
Uważajcie.
Nie, nie widzimy, dobra. Polną ścieżką Sebu szedł. Czołg. Tak jest. Tu koleś gdzieś jest. Chyba gdzieś tu koleś jest. Nie widzę go, nie widzę bez kitu. Nie jest. Jest zabity, dobra. Okej. W głowę dostał. Czyli wszystko tak jak należy. Czysty okaz zajebistości. Ja tam nie jestem takim, wiecie, weteranem jak w Call of Duty, ale dziesiąty level to już taki dramy bym nie robił, prawda? Coś tam Kurde, ciekawe jak on mnie zobaczył, jak on mnie ogarniał. Z górza, myślałem, że tą drogą będzie jednak mnie widział. Nie spodziewałem się, że mnie zauważy. A szkoda. Szczyt wzgórza. Punkt kontrolny na B. Na, na wzgórzu, na wzgórzu, Sebo, na wzgórzu. Na wzgórzu chodźmy. Jest to cholerny. Dobra. Się zrewanżowaliśmy po części. Jakby nie patrzeć, jeden już, słuchajcie, już jest, wiecie. Mięty. O, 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 o.
Uwaga, cel zneutralizowany, odbiór.
Jezu, ja go nie widzę, słuchajcie. Sorry, ziom, naprawdę, nie, nie, nie widziałem go, uwierzcie mi. Kurwa, starałem się, ale nie, nie, nie obczaiłem go. Tam jest pół, woja, pojazd był, co nie? Trzeba zobaczyć, co tam się świeci. O, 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 o. Może akurat coś z tego będzie, słuchajcie.
Do wszystkich. Wrogi czołg w rejonie operacji odbiór.
Czołg. Abyśmy poszli teraz na A, to by było zajebiście. O, coś ktoś zauważył. Kurwa, nie widzę go. Chodź, chłopie! Trzymaj, trzymaj, lecz się. Dobra. Teraz byśmy A musieli zrobić. Nie wiem, jak tam jest. Czołg jest, jasna cholera. Ja go oznaczyłem, ale ja nic, słuchajcie, nie zdziałam samym. Wiecie co, ja jedynie mogę. No tu się podrapać dobrze. Padnij, padnij. Może jak on jako wyjdzie z pojazdu. Idę, pójdę, zobaczę. Może się akurat uda. Nie, nie zauważył.
Cel zneutralizowany, odbiór. Macie tam w okolicy wrogi czołg.
Wyłaź, no! Wyjdź, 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 wyjdź.
Uważać, odbiór.
Kurwa, Sebo, no. Gdzie ten chuj jest? Dobra, mamy asystę, udało się. <laughs> Fajnie, mamy chyba wszystkie punkty, trzy punkt E, no to idziemy na E. Transport potrzebował. Kurwa, nie da rady, no. Jak chcecie, to mogę więcej wam do Battlefielda wrzucać. Jeżeli wam się podobają gameplaye z B F A, to mogę coś, słuchajcie, wrzucić, tak? Nie ma problemu. Poczuć się na polu walki. Battlefield to jest troszkę zupełnie inna gra niż Call of Duty.
Wrogi śmigłowiec w rejonie działań bojowych.
O, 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 był koleś, ja.
Nie wiem, czy on przeżył to, czy nie. Tam jest jeszcze jeden, oznaczyłem. Tam jest dwóch kolesi. Na górze jest koleś. Ludzie kochani. Dobra. Okej. Tam jest koleś. Chodźcie, tam patrzcie. O, tam to elegancko. Tutaj byśmy udupili. Gdzie on jest? Widzicie go? O mać, Sebo, ja nie widzę. No, bez kitu. Inne tekstury, ślepota, kurza ślepota normalnie. Zero skilla, bez kitu. Patrz, zobaczmy, kuźwa. A jak staty? sześć do pięciu będzie sześć sześć. No nie będzie źle, nie będzie źle. Wycisnąłem na, na takie na K D jeden zero. Dobra, nie źle, nie źle. Deni, na Denim się odrespił. Gdzie on jest, Deni? Tutaj jest. No dobra, powiedzmy. Dramy tam nie robię. Jest czołgus. Jest heli, czyli gówniana sprawa. Spierdalam, bo tam czołg będzie. Jest oznaczę czołg.
Wrogi snajper w rejonie operacji.
Koleś tam jest, no. Byk, tu jest koleś. Patrzcie, jak idzie. Dwóch chyba kolesi jest nawet. Ja pierdolę! Przecież widziałem go, namierzałem go, nie? Ale system, może ktoś mnie uleczy. Nie. Gdzie ten Deni jest? Nie, uleczył mnie, dobra. Chwała mu za to, żołnierzu.
Pierwsza pomoc.
Wstawaj, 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 wstawaj. Idę na wzgórze. A te górki zobaczę.
Zachować ostrożność.
Jest! Udało się. Okej, uleczyłem cię. Dobra. Wygraliśmy. Ślicznie, Sebo. Dobrze, dali, daliśmy radę. Bałem się, słuchajcie, że po tak długim czasie rzeczywiście nie dam rady ogarnąć Battlefielda. Ja! Ale gwiazda jeszcze na koniec za służbę za K siedemdziesiąt cztery. Mam nadzieję, że ten Battlefield trzy wam się podobał. Grał dla was ten Sebo. Jeżeli chcecie kolejne filmiki, z chęcią dla was wrzucę. Który byłem? Czwarty, tak? Czwarty, piąty, koło szóstego na czterdziestu ośmiu graczy. Myślę, że nie jest zły wynik jak na live komentarz i na mój mega zajebisty sprzęt. Także do kolejnego filmiku. Trzymajcie się gorąco. Na razie. Cześć.